Dwa słowa o samochodach elektrycznych. Jak Państwo wiecie, jestem fanem elektromobilności, tylko nie w tej formule, którą przewidziałem lata temu. Nie drogich, skomplikowanych, czyli drogich aut, które się psują, palą i tak dalej, i tak dalej. Ktoś w Wielkiej Brytanii obliczył, że nawet zużywają drogi 2,5 raza bardziej niż klasyczne samochody spalinowe. Można, proszę Państwa, problem elektromobilności rozwiązać na różne sposoby, ale sama elektromobilność w sobie jest bardzo dobra. Proszę Państwa, to naprawdę nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak jesteśmy sterowani. Nawet sobie sprawy nie zdajemy. Nie rzucajmy się na elektromobilność, tylko rzucajmy się na konkretne przypadki, bo to jest manipulacja. Proszę Państwa, elektromobilność daje nam wolność. Możemy sobie naładować taki samochód gniazdkiem z domu, tak? I to jest tanie. Ludzie mi piszą, panie Maćku, wodór, wodór. Proszę Państwa, ja w motoryzacji kilkadziesiąt lat przepracowałem. I naprawdę wszystkie technologie mi są znane. Zawsze mnie nowinki motoryzacyjne ciekawiły i nie trzeba mi tu mówić o technologii wodorowej, ale zastanówcie się, jaką kontrolę nad nami, nad wami będą miały korporacje, jeżeli chodzi o elektryczne samochody i te napędzane wodorem. Skąd wy ten wodór weźmiecie? Co w domu nagotujecie wodoru, potem to sprasujecie pod odpowiednim ciśnieniem, zatankujecie sobie zbiornik, tak? Przeprowadzicie elektrolizę wody i uzyskacie wodór, tak? Z prądu, zresztą głupiego robota. No nie, będziemy musieli jechać na wyspecjalizowaną stację. Auta napędzane wodorem będą jeszcze droższe niż auta elektryczne. Zobaczycie Państwo. A przede wszystkim tankowania będą pod kontrolą określonych korporacji. Tu mamy wolność. Dlatego jestem zwolennikiem elektromobilności. Przy czym nie zabraniam też, żeby motoryzacja w jakiejś tam części dla tych, którzy chcą, toczyła się na skutek spalania wodoru. Tak? Nie ma problemu, proszę bardzo. No i mamy taką sytuację. Volkswagen ma problem, bo nie ma chętnych na jego auta elektryczne. No jasne, że tak, ponieważ tak są już drogie te samochody i muszą być drogie, bo to albo tanie jeżdżenie, i mniejszy komfort, albo zachowanie tego komfortu, jaki mieliśmy przy autach spalinowych i potężna cena wtedy auta elektrycznego. To nie ma się co dziwić, po prostu no w Polsce bardzo mało aut elektrycznych jeździ po drogach w porównaniu z innymi krajami, gdzie stopa życiowa jest znacznie wyższa, więc nie ma się co dziwić, że tak będzie. Ale proszę Państwa, wy myślicie, że koncerny europejskie, no z udziałem oczywiście finansów amerykańskich, to one mają z tym problem, że auta elektryczne się nie sprzedają? Absolutnie nie, uwierzcie mi. Dla nich jest to jeszcze lepiej, bo właśnie na fali zniechęcenia, zawodów autami elektrycznymi, do którego oni sami doprowadzili, tak, wysoką ceną, awaryjnością, oni właśnie łatwiej wtedy przepchną następny swój projekt, czyli wodór. Właśnie to jest w ich interesie. Im więcej zmian, to mieszanie. Proszę Państwa, stabilizacja jest korzystna dla nas, a ciągłe mieszanie, ciągłe zmiany, to tam tylko się odnajdują korporacje. Więc ci wszyscy, którzy krzyczą dziś wodór, wodór, tylko wodór i koniec, to proszę Państwa, sorry, ale napędzacie koniunkturę korporacjom. One właśnie tego chcą. Wspomnijcie moje słowa. Wspomnijcie moje słowa. One tego chcą. A gdy wodór okaże się problemem, bo okaże się problemem, wielkie ciśnienie, zbiorniki, które nie są hermetyczne i tak dalej, i tak dalej, to oni wprowadzą następną technologię. A i tak wrócimy w końcu do ropy i tak. Jak już złoża padną, tak, ropy będą bez wartości, oni wtedy je pokupują i powiedzą, nie, no nie, no to wariactwo musi się skończyć. I wtedy właśnie te same osoby, które dziś promują wodór, będą promowały ropę, bo zawsze nieświadomi ludzie robią, mówią, promują tak, jak chcą korporacje. Musimy być, proszę Państwa, jeżeli ktoś jest antysystemowcem, to niech się zastanowi, jaki pogląd głosi, jakie będą tego skutki i kto na tym zarobi. Powtarzam, elektromobilność jest fajną sprawą. Już wielokrotnie udowadniano i w Polsce, proszę Państwa, w Polsce już, jak ja pamiętam, tak, dzieckiem byłem, w latach 70. Produkowaliśmy mnóstwo elektrycznych pojazdów. Tylko one były wykorzystywane na przykład jako wózki akumulatorowe do wożenia paczek po peronach. Pamiętacie takie ciche, brzydkie pojazdy? Auto elektryczne po prostu. No i one się nie paliły, one nie wybuchały. A polski przebój eksportowy za czasów PRL-u, elektryczny pojazd Melex. To auto elektryczne, ale one nie były w tych technologiach skonstruowane.